Siema, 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 z tej strony Promios Gaming. Dzisiaj gramy cały czas w tysiąc dziewięćset jedenastym. Oczywiście w kodę M. Już wam mówię, co, co dałem. Tłumik. Mówię jaki. O W C Light Suppressor. Red Dot Classic oczywiście. I innych rzeczy nie daję, bo nie mam ich odblokowanych. Jeszcze sobie zmieniłem na Score Streaks. Jak przegram, to mi, wymyśli, to mi wymyślicie karę w komentarzach. Ta, która dostanie najwięcej łapek, to ta wygra i będę ją musiał zrobić. Dobra. No to jak? Skakuję na multiplayer. No dobra, jestem znowu, bo nie chciałem, bo nie chciałem, żebyście czekali na pół ładowania. Jak widzicie, muszę wyciągnąć tysiąc dziewięćset jedenasty. Mam na nim średni level. Ale może wygram. Granata.
Target down!
Oj, oj, oj. To będzie raczej trudne.
It's too close. Fight harder.
Mm. No, od razu przypominam, jak to, jak ja przegram, to musicie mi wymyślić tą karę.
Contact with enemy. Contact with enemy!
I proszę zasubskrybujcie mój kanał, na którym teraz nagrywam i ten, na którym nagrywałem.
Target down. Enemy in sight.
Sorry, że strzeliłem snajpą. Jakim cudem nie trafiam.
Contact with enemy. Target's in sight! Enemy in sight.
I oczywiście nie wiem czemu, ale dostałem.
Contact with enemy. I got shot! Grenade!
O nie. Jakim cudem? On chyba dostał dwa heady. To będzie strasznie... To będzie straszny, strasznie, du-, strasznie duże wyzwanie wygrać w tysiąc dziewięćset jedenastym.
Get down, sniper!
Straszny wyczyn.
Targets in sight. Frag out.
Oczywiście dostałem chyba, chyba tego nie wygram. Robię moją ulubioną taktykę. Rzucam tam granata.
Grenade. Enemy down.
Rzucam smoke'a do, tam, bo będą myśleć.
Smoke out. Contact. Target down.
Dostał. Przeładowuję. Niech to smoke, albo dobra. Niech tak zostanie.
Enemy down.
Dostał. Teraz przeładowuję. Ojej. Już zapominam. Dobra. Mam to.
Be advised, hostile hunter-killer drone inbound.
Enemy in sight.
Hostile predator missile inbound. Heads up. Enemy U A V spotted.
Ojej, umarłem. Szkoda. Ale za to mam trochę killi. Bo muszę rzucić granatę.
Enemy in sight. Changing mag. Enemy contact. Hunter killer drone deployed.
Niech to. Nagrywam. No, dobra, dobra. Sorry, że przerwałem film. Lilka, przestań. Nagrywam! Nie usunę tego z filmu. Wyciągam teraz miotacz ognia. Oczywiście, oczywiście, że rozwalam każdego, ko kogo zobaczę na mojej drodze.
Contact with enemy. Enemy contact.
Będę go palił.
Friendly hunter killer drone deployed. U A V online. Enemy down.
Dostał. Bardzo dobrze.
Enemy in sight. Tango down.
I za mną ktoś jest.
Predator missile inbound. Targets in sight.
Dobra. Dobra, rzucam.
Inbound.
Dobra. Strzelam. Strzelam. Lilka, nie wytnę tego. Nie wytnę tego.
Hostile hunter killer drone inbound.
Ja tego nie wytnę, to będzie na filmie.
Hostile stealth chopper inbound. Frag out.
Rzucam granata. Strzelam. Mam nadzieję, Jest ktoś dostał. I koniec. Ja to publikuję, obiecuję ci. Nie! Czyli będziecie musieli mi karę wymyślić.
Priority tasking failure. Return to base.
Dobra. No to to jest koniec odcinku. Pa!